Dzień dobry bardzo, witam się z Wami serdecznie. Jest już późno, słuchajcie, miałam dzisiaj nie nagrywać, miałam sobie zrobić przerwę, ale akurat dzisiaj wrzuciłam taki bardzo domowy vlog, e, taką trochę wersję testową, bo szczerze mówiąc tam naprawdę nic się nie działo e, i zapytałam Was, czy chcecie takie vlogi na moim kanale. Zaraz ci idzie ktoś, idzie. E, I ten vlog zebrał taki pozytywny odbiór, że słuchajcie, no skoro nic się nie dzieje, a wy chcecie, żeby się nic nie działo, no to zapraszam na dzisiejszego vloga. Dzisiaj się też nic nie wydarzy. Ja już powoli kończę pracę, jeszcze muszę kilka rzeczy zrobić. Dzisiejszy dzień miał być w miarę luźny. Okazał się bardzo, no, zajęty i miałam dużo rzeczy do ogarnięcia i jeszcze jakieś takie domowe sprawy. I słuchajcie, zaraz kończę pracę tak naprawdę. E, właśnie wróciłam jeszcze ze spaceru na szybko z Mariuszem, bo musiał. E, teraz staramy się skracać albo zmniejszać ilość jego wychodzenia, dlatego że zależy nam na tym, żebyś, żeby w razie czego jakby musiał zostać cały dzień, jakbyśmy musieli obydwoje iść do biura, to wiecie, żeby dał radę, więc powoli staramy się go do tego przyzwyczaić, dlatego że mm, obydwoje mamy tryb pracy hybrydowy. Akurat dzisiaj Krzysiek jest w biurze, a później ma babs- babski <laughs> męski wieczór, więc dzisiaj praktycznie jestem cały dzień chata wolna, zwierzaki i ja mamy chatę wolną. No i niestety może się tak zdarzyć, że będziemy musieli razem, w sensie razem, no i ja i Krzysiek będziemy musieli być w biurze, żeby wiecie, wtedy żadnej tragedii nie było, żeby zwierzaki jakoś sobie dawały radę. Bułka to ma w nosie, bo dzisiaj, słuchajcie, jest, dzisiaj rano był upał, później było ciemno, jak widzicie, teraz nie ma słońca, byliśmy z Mariuszem na szybkim spacerze mm, i były takie duże krople deszczu, więc nie wiem, czy Bułka jest ciśnieniowcem, czy o co chodzi, ale słuchajcie, no dzisiaj em, ona śpi cały dzień, więc jak śpi, to nie będę jej przerywać, Maniek. Mm, a jak... A ja kupiłam dzisiaj truskawki i powiem wam, że pan... Ja mam tego pana truskawkę swojego, o którym wam mówiłam. I tak są w foliowym opakowaniu, bo wyszło to przypadkiem, że ja tam pójdę, ale wiecie co, zobaczcie, jakie piękne są te truskawki. Lepsze niż ostatnio kupowałam. Ja chodzę do takiego pana, e, on już mnie kojarzy, ja oczywiście do niego chodzę cały czas. I on mi zrobił miks dwóch e, rodzajów truskawek. Te są takie mega czerwone. Widać, myślę, że to widać. A te są takie duże, soczyste i takie super. I w ogóle coś się u niego pozmieniało, bo teraz jakby mm, jest sianko czy tam słoma yy, i nie ma piachu, wiecie? Więc yy, fajnie, bo łatwiej te truskawki oczyścić. W tle możecie słyszeć zmywarkę.
Ja miałam sobie robić kawę, ale nie robię kawy, bo Krzysiek dał mi taki rozkaz, wiezie mi jakieś super ziarna, które mi zmieli i zrobi mi kawę, jak dojedzie do domu. Więc stoicie na drapaku. Więc w sumie to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy dzień. Jeszcze wiecie co, ja mam do Was pytanie, bo dzisiaj nałożyłam sobie, w ogóle nie mam ani miligrama makijażu i mam na sobie ten krem z filtrem oczywiście, z Basic Lab. I jak widzicie, troszeczkę cera jest taka błyszcząca, ja nie powiedziałabym, że ona się nie wiadomo jak świeci, zresztą na żywo mam wrażenie, że ten efekt jest troszeczkę mniej widoczny, ale jestem ciekawa, czy też odnosicie takie wrażenie, że jestem jakby bardziej blada na tym filmie dzisiaj. Gdzie zobaczcie, moje ręce, no to jest, to jest akurat moja karnacja, ja po prostu chwila, moment i łapię słońce, nawet nie wiem kiedy. I mam wrażenie właśnie, że skórę, w sensie cerę na twarzy mam jakąś mega bladą. Nie wiem, czy mi się wydaje, czy, czy tak jest, ale tak jak patrzę w podglądzie, to coś mi się tak wydaje. W ogóle jutro minie równo dwa tygodnie, e, od kiedy mam em, ten Violet Cream z Semilaca. Powiem Wam, że ten kolor tak mi się niesamowicie podoba. Zobaczcie, no teraz do bardziej opalonej skóry niż e, pokazywałam Wam wcześniej. Mm, też wygląda super, mega mi się to podoba. Teraz chyba sobie zrobię czerwień, albo mam ochotę na Frencha, zobaczę, na co mnie najdzie. No ale jeszcze kilka dni te paznokcie muszą wytrzymać. Natomiast bardzo podoba mi się ten kolor i wcale nie jest taki, znaczy jest rozbielony, ale widać ten fiolet, yy, no widać. Wcześniej narzekałam, że trochę za mało, a później się do niego prze-, przeżegnałam. Super dzisiaj jestem. A później się do niego przekonałam i bardzo podoba mi się ten odcień, więc no jeśli szukacie jakiegoś takiego lilawkowego, to może taki Wam się spodoba. Nie patrzcie oczywiście na mój odrost, który jest jak stąd do Katowic, ale tak, w ogóle muszę otworzyć balkon na chwilę, zamknęłam na czas przywitania się z Wami, bo powiem Wam, że u nas na osiedlu dzisiaj jest koszona trawa i ja, mówię z pełną świadomością, skosiłabym tą trawę w godzinę, maksymalnie w godzinę, a oni koszą trawę od dziewiątej. I wiecie co, byliśmy właśnie z Mariuszem, tak jak Wam powiedziałam, byliśmy na spacerze i po prostu są paskami pokoszone te trawy. Ja nie wiem, co oni robią, ale trwa to cały dzień i tak, okna w kuchni nie mogę, bo to oczywiście nie jedna osoba, okna w kuchni nie mogę otworzyć tam, bo słychać kosiarkę. Tam tak samo nie mogę otworzyć balkonu, bo słychać kosiarkę. I szlag mnie już trafia, bo wiecie, no to jest denerwujący dźwięk, jak musi być cały dzień i jak, yy, no jak się chce w spokoju popracować. I tak, ja rozumiem, że trawę trzeba skosić, tylko ja nie rozumiem, dlaczego to tyle trwa, bo jest kilku panów na kilka kosiarek i <laughs> po prostu nie wiem, nie rozumiem, ale no ale tak, właśnie mam przymknięte, przymknięty balkon teraz mm, i robi mi się duszno w mieszkaniu i to już jest ten czas. Pozdrawiam niektóre osoby, wiem, że tak samo kochacie upały jak ja, że ja już na przykład mam spuchnięte stopy, że do mnie się już powietrze klei, że mi już na przykład jest ciężko spać, widzicie po moich zaczerwienionych w ogóle oczach i powiekach.
No, że super czas dla mnie, <laughs> ale jakby, żeby nie było, że ja narzekam, chociaż tak zawsze narzekam na pogodę, po prostu Wam mówię, że ostatnio moje samopoczucie no nie jest najlepsze. Ja zdecydowanie lepiej funkcjonuję, jak jest trochę chłodniej, mm, no ale tak. Także słuchajcie, miałam nie nagrywać, dzisiejszy vlog będzie totalnie o niczym. Ja jestem trochę podekscytowana, bo mm, Krzysiek przyjedzie, wypijemy sobie kawę i w sumie będzie się zbierał. Tak naprawdę to nie wiem, po co on przyjeżdża, no ale przyjedzie. I ja kupiłam truskawki, myślę sobie, co zrobić z truskawkami. Myślałam może o pieczonym omlecie w jakiejś małej foremce, żeby zrobić trochę taki a la biszkopt i tam powkładać truskawki. Nie wiem, będę kombinować, ale jestem podekscytowana. Raz, że te truskawki, bo coś sobie będziemy w kuchni kombinować. A dwa, mm, słuchajcie, ostatnio na Instagramie widziałam, jedna dziewczyna, nie mogę sobie przypomnieć, słuchajcie, kto to był, bo powiedziałabym wam, ale polecała y, taką dziewczynę, ja już ją wyszukałam, y, jeśli chodzi o takie treningi siłowe y, z hantlami, ze sztangami, ze stepami, co ona tam jeszcze miała, ketle, i to jest trening siłowy w zaciszu domowym. Y, ja w tym tygodniu, my w tym tygodniu tak naprawdę nie, ani razu siłownia nie będzie grana, dlatego że totalnie mamy rozwalony ten grafik, stety, niestety, i nie mieliśmy nawet kiedy w inne dni wcisnąć siłowni, żeby móc być razem, bo w tym tygodniu tak naprawdę w ogóle się nie widzimy, mijamy się cały czas i właśnie znalazłam, już Wam mówię, to jest Caroline Girvan, pokazuję Wam tę dziewczynę, zobaczcie, tak, Hello Focus, tak się nazywa i tu są, wiecie co, i tu są takie różne treningi, po prostu siłowe i ona sobie z hantlami robi trening siłowy i tu są różne ćwiczenia, czekajcie, wyciszę, o. Ja właśnie mam w planie zjeść coś dobrego, a później jak trochę to przetrawię, zrobić sobie trening siłowy. Spędzę taki fajny wieczór sama ze sobą. Wiecie, że ja bardzo lubię spędzać czas sama ze sobą, chociaż kiedyś tak nie było. Kiedyś, słuchajcie, było mi ciężko, um, wolałam widzieć się z byle kim, żebym nie spędzała czasu sama, ale od wielu, od wielu lat to się zmieniło i uwielbiam czas z samą sobą. Zresztą, tak jak Wam kiedyś mówiłam, najlepiej mi się mieszkało samej, e, chociaż wiadomo, że z kimś też zawsze było wesoło, <laughs> ciekawie, ale mm, po prostu jak nauczyłam się przebywać sama ze sobą, jak zaakceptowałam i polubiłam siebie, to taki czas jest bardzo cenny i e, no i tak, jestem po prostu podekscytowana na dzisiejszy wieczór. E, Ale to wiecie, to później, e, teraz wracam jeszcze do pracy, kończę kilka rzeczy, z Wami łapię się później i będziemy kombinować coś z tymi truskawkami. Mm, nie wiem jeszcze, zobaczymy. Raczej z, z przepisu żadnego korzystać nie będę. Znacie mnie, wiecie jak mam, ja lubię sama kombinować, więc będzie trochę takie gotowanie, pieczenie na ekranie. No a co później przyniesie popołudnie, to zobaczymy. Wiecie co, jestem niepocieszona, bo zaginęły moje kokilki. Mam tylko jedną, a jak się tu przeprowadzałam, miałam cztery. E, nie wiem, czy Krzysiek je zbił, nic mi o tym nie wiadomo, ale mam tylko jedną i się zastanawiałam, w czym to zrobić, bo chcę zrobić też porcję tego Ciasta na jutro, w zasadzie nie wiem, co z tego wyjdzie, ale przypomniałam sobie o tym, że mam te takie naczynka z Deals prawdopodobnie albo z Action i w sumie przecież w nich mogę zrobić, bo one tak objętościowo są całkiem spore, wysokie, więc e, zaraz umyję sobie truskawy i będzie test. Nie wiem, co w sumie z tego wyjdzie, włączę sobie piekarnik, bo wiecie, ja to zrobię chwila, moment, e, a ten piekarnik się bardzo długo grzeje. Piekarnik włączę na termoobieg, e, umyję właśnie truskawki i zaraz do Was wracam, będziemy sobie kombinować. No ale wydaje mi się, że dam co? Mąkę, jajko, mleko, troszeczkę proszku do pieczenia. Nie wiem, czy mam erytrytol. Mam erytrytol, więc tam dam też trochę erytrytolu. Cukier waniliowy by do tego pasował, ale już sobie daruję. Także robimy, działamy, kombinujemy. Nie wiem, czy od tego w ogóle odstanie, ale no jak nie odstanie, to wygrzebię łyżeczką, żaden problem. Dobra, moi mili, będę mówić proporcjami, bo jak ostatnio nie mówiłam, to było mnóstwo pytań o pesto z brokuła, gdzie i tak mówiłam Wam o tym, że to jest wersja testowa. Więc yy, mam pod miseczką wagę, będzie tak. No myślę, że z osiemdziesiąt gramów. Nie, dobra, damy sto gramów mąki, ja daję mąkę pszenną. I oczywiście, słuchajcie, u mnie będzie full wypas, powiem Wam później, ile to ma kalorii. Dobra, sto gramów mąki, proszę bardzo. Do tego damy jedno jajko. Cyk, jedno jajko. Proszę bardzo. Proszek do pieczenia, ja proszek zawsze... Ja proszek zawsze daję na oko, więc no wiecie, tak o, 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 o tyle proszku do pieczenia, żeby to wstało, miało na czym. I co? I myślę, że dam dwie łyżki erytrytolu. I wiecie co? Właśnie na coś wpadłam. Wymieszam to i sprawdzę tego konsystencję. Jeśli to będzie za suche, to ja nie dam do tego mleka, tylko dam jogurt. To będzie takie jogurtowe ciasto. Brawa, Magda. Ale super na to wpadłam, co? Jest to bardzo suche. Dałabym białko do środka, żeby podbić białko, ale nie, zamy- nie zamierzam wam mydlić oczu. Jakbym do- dała do tego białko, to by było suche jak pieprz. A ja chcę, żeby to był po prostu taki zdrowszy deser niż yy, no taka gąbka. E, jogurt, jogurt <laughs> bez laktozy. Wiecie co, ja po prostu dam go tyle, ile mam. I tu jest dokładnie dziewięćdziesiąt cztery albo pięć gramów.
Dobra, i to chyba byłyby wszystkie składniki, które będę ważyć. Proszę bardzo. Nie wiem, czy to nie będzie za gęste. No ale spróbujemy. No i zobaczcie, wyszło mi... Trochę mi się to kojarzy z ciastem ucieranym, ale wiecie, no... Ciasto ucierane to to nie jest. Dość gęste mi to wyszło. Czy wy myślicie, że to wstanie? No nic, wymieszam to dokładnie. Jak wstanie, to będzie fajnie, jak, wstanie, jak nie wstanie, to będzie nieudany eksperyment na YouTubie. Dobra, i napełniam dwie kokilki, znaczy kokilki, te wiecie, pojemniczki porówno. Oczywiście, że jeśli ktoś, jeśli komuś nie zależy na tym, żeby to była wersja zdrowsza, no to nie ma co się łudzić, z cukrem byłoby najlepsze. Ale no wiecie, ja jak mogę unikać, to staram się unikać, szczególnie w rzeczach, które sama robię w domu, no to nie dodaję cukru, bo lubię tak testować. Dobra, myślałam, że tego więcej trochę będzie. Jeszcze sobie łyżeczką to wyskrobię. Proszę bardzo. Teraz muszę Was jakoś tu bardziej ustawić, żebyście widzieli, jak artystycznie wbijam truskawki, dobra? Staram się tak, wiecie, trochę głębiej wbić te truskawki, żeby to nie było suche i żeby te truskawki się tam trochę rozpuściły. Ciekawa jestem, czy coś z tego wyjdzie. Jeśli coś z tego wyjdzie, to będzie super deser na spontanie. No i jak widzicie, mega szybki, żaden mikser, żaden blender, tylko łyżka i proszę bardzo. Nie wiem, ja słuchajcie, lubię takie eksperymenty, ale muszę mieć na to czas i, i ochotę. Albo muszę nie mieć składników. I jak nie mam składników, to wtedy włącza mi się kombinowanie. Ciekawe, co Krzysiek powie. Proszę bardzo, truskaweczki. No i zobaczcie, jak to ładnie wygląda. I teraz na, nie wiem, piętnaście minut do piekarnika zobaczymy, co z tego wyjdzie. No jestem bardzo ciekawa, co z tego będzie. Właśnie wstawiłam do piekarnika. Ustawiłam timer na dwanaście minut, w razie czego. No jak podejdę później do piekarnika i zobaczę, że jeszcze, wiecie, by się przydało, że się nic nie zarumieniło, to na pewno podkręcę, no ale zobaczymy. Teraz muszę szybko ogarnąć w kuchni. Przyszedł Krzysiek, przyniósł kawę. Ja tutaj mam taki przedpotopowy młynek, w którym ją sobie zmielę i tu jakiś pusty, jakieś puste opakowanie. Zobaczcie, my tutaj mamy po prostu bar, kawiarnię. Musimy, muszę jakiś koszyk kupić, bo to strasznie, jak widać, zaburza mi tu wszystko.
Słuchajcie, to jest tak dobre, pyszne i niepozorne, że jestem zaskoczona. Nie dawajcie do tego cukru. Dodajcie do tego po prostu opakowanie cukru waniliowego. Będzie wtedy naprawdę perfekcyjne i właśnie weszłam w mm, Fitatu. Komuś tu się też skapnęło. I słuchajcie, jedna taka kokilka ma dwieście dziewięćdziesiąt sześć kalorii.
O.
Kto jest mistrzem? Hmm, hmm, hmm. Polecam go. A kawa jest przepyszna, kremowa i ja jej potrzebuję w swoim życiu. Ta jest na pierwszym miejscu, Starbucks na drugim. Podpytam się Krzyśka dokładnie co to. I słuchajcie, to jest Cafe Grano. Widzę, że mają Facebooka, Instagrama i YouTube'a. I to jest kawa Rio, sto procent Arabika. Kwaskowość jeden i to się zgadza. Ona w ogóle nie jest kwaśna, jest tak kremowa, przepyszna. Polecam. O, i jest do ekspresu, do kawiarki i do... Nie, poczekaj, to jest chyba ekspres przelewowy, to kawiarka, a to taki jak nasz. No, fajna, bardzo polecam. Myślę, że zamówimy. Uhu! <laughs> Zobaczcie, kto zostaje w domu! Uhu! Ba- bardzo się cieszę, nap- <laughs> naprawdę bardzo, bardzo się cieszę.
Jakieś plany były? Gaz nie przyjdzie? Chcesz winka?